W końcu udało mi się spełnić marzenie. Kupiłem auto, o którym marzyłem od wielu, wielu lat. Porsche 911 964. To właśnie w tej generacji po raz pierwszy na liście wyposażenia pojawiła się automatyczna skrzynia i napęd na 4 koła. Ten egzemplarz został wyprodukowany w 1992 roku. Jest to Carrera 2, napęd na tył, z automatyczną skrzynią biegów, niestety, ale auto pochodzi z rynku europejskiego. Było bezwypadkowe, niestety jest w trzecim lakierze, a z ciekawostek pierwszym właścicielem w Polsce był pan o nazwisku Niemiec. Przypadek? Nie przedłużając, pokażę Wam, co się kryje pod tą kurtyną i opowiem, dlaczego był to najtańszy egzemplarz na polskim rynku. Auto w 2003 roku za sprawą pana, o którym już wspominałem, trafiło do Polski. W 2011 pojawił się kolejny właściciel i to właśnie też w 2011 było ostatnie badanie techniczne. Podejrzewam, że na przestrzeni 11 i 12 roku zaczęła się również kompleksowa renowacja tego pojazdu. Z jakimi efektami doskonale widzicie. No nie poszło to zgodnie z planem. A dlaczego? Pożar warsztatu, choroba wykonawcy, powikłania po tej chorobie i chyba brak chęci i zmęczenie właściciela skłoniło go do sprzedaży tego projektu w takiej formie, jak widzicie go dzisiaj. Tym sposobem udało mi się kupić to auto za średnio pół ceny rynkowej, co mam nadzieję jest bardzo dobrym zakupem i nie popłynę zbyt dużo na przywracaniu tego auta do stanu używalności. Warto również wspomnieć, że to auto wyjechało z fabryki w kolorze maritime blue. Jest to niebieski, który występował m.in. na 964 RS America.
A tak poza tym już nie mogę się doczekać, aż usłyszę tego boksera. 3.6, 250 koni, ale to musi cudownie gadać. A teraz szybki rekonesans. Wnętrze, komora silnika, komora bagażnika i podwozie. Wnętrze w stanie katastrofalnym. Brak dywanów, brak włączników, przycisków, zaślepek, przełączników. Fotele wrzucone po prostu. Z tyłu też niewiele rzeczy jest na miejscu. Podsufitka częściowo założona, od szyberdachu brakuje. Jest jakaś elektryka, nie wiem czy sprawna. Boczki wyglądają całkiem nieźle. Brak obudowy filtra powietrza, ale chyba leży gdzieś w gratach. Brak filtra paliwa z jednym króćcem. Brak korka. Dużo luźnych wtyczek. Tutaj w układzie zapłonowym też jakieś luzy. Tu bardzo dziwna rzecz, bo w tym miejscu powinna być wiązka silnika. Nie ma jej. Tam dalej w głębi sporo jakichś luźnych wtyczek również. Ale cały czas nie widzę wiązki silnika, a powinna gdzieś tutaj być. Także zagadka. Mam nadzieję, że w przypływie emocji ktoś tego nie wyciął. Ale chyba nie, no w najgorszym wypadku będzie gdzieś pod podwoziem. Także niezły bałaganik. Brak tylnego zderzaka, ale zderzak akurat mam. Dostałem w zestawie. Pod maską niewiele lepiej. Brak plastików. Brak akumulatora. Jest natomiast wlepka. Tutaj brak jakichś osłon, zaślepek. Amortyzator też nie trzyma, ale to najmniejszy problem z tego wszystkiego. Brak sprysków. Brak najważniejszego, czyli znaczka. I teraz zupełnie bez ściemy. Pierwszy raz to auto widzę na podnośniku i pierwszy raz będę wykonywał takie dogłębne oględziny spodu, także trzymam kciuki i zaczynamy.
Wnęka bagażnika w całkiem niezłym stanie. To jest dosyć duży problem. Bardzo często są mocno pogięte, ale tu wygląda to całkiem nieźle. Reszty ciężko ocenić, bo brudne, jakaś stara konserwacja, ale wygląda na w miarę kompletne. Na pewno ktoś coś grzebał w pompie paliwa. Wydaje się, że jest nowa. Podłoga w całkiem niezłym stanie, prosta, równa. Ten przewód hamulcowy ktoś zmieniał, ułożony mocno, mocno kiepsko. Na razie nie jest źle. Skrzynia biegów. Trochę mokro. Tu wisi jakaś linka, tu wiszą jakieś wtyczki. Nieciekawie. Idziemy dalej. Silnik. Jak kolorowo. Ktoś tutaj coś robił. Ciekawe, czy tylko strona wizualna, czy faktycznie silnik był robiony. Wszystko jest troszkę ulane, ale ciężko stwierdzić, czy to przy nalewaniu komuś się coś uczknęło, czy tutaj jest jakiś problem. Przewody w oplocie. Fajnie. Tu następne luźne elementy. Nie wiem, co to za wtyczki. Ale o, niestety pęknięta osłona przegubu. Tam jakiś luźny wąż, luźny króciec. Wydech wygląda nieźle, ale nie wiem, czy to srebrzanka, czy wygląda tak na jakieś malowanie. Także średnio. No, ale na pierwszy rzut oka dramatu nie ma. Jestem ciekaw, gdzie jest ta wtyczka wiązki silnika, której brakuje w środku. O proszę, tu coś wisi. Wtyczka sondy pomalowana srebrzanką. Ale o, tu mam jakieś wtyczki, czyli się znalazły poza samochodem. To jakaś linka, ciekawe od czego. To chyba jakaś fantazja któregoś z właścicieli. Ale ogólnie o, tu też, tu są przewody klimy niespięte. Wszystko na grubo zakonserwowane.
Pytanie, co jest pod spodem. No ale nie wygląda to najgorzej. Małe podsumowanie tej tragedii. Silnik wygląda tak, jakby ktoś go tam wrzucił, przykręcił na 3 śruby i o całej reszcie osprzętu już zapomniał. Wnętrze z kolei wygląda tak, jakby ktoś odpalił ze 2 granaty. Totalna rozpierducha. Wnęka bagażnika nie odbiega od dwóch poprzednich. Jedyne, co się wyróżnia, to podwozie, ale to pewnie dlatego, że nie było nic do roboty i nikt tam nie grzebał. Zakładam, że jak zacznę zaglądać w hamulce i w inne dziwne miejsca, dokładnie to samo mnie spotka. Także nie wiem, co myśleć. Poziom entuzjazmu mojego co do tego auta i tego zakupu spada dosyć mocno, pikuje w dół. Ale głowa do góry. Na pewno coś z tego uda się poskładać. Także zachęcam do subskrypcji, do oglądania i do komentowania. A jeżeli ktoś przerabiał tego typu rzeczy i ma doświadczenia w starych 911, mógłby coś podpowiedzieć, co robić, czego nie robić, a czego na pewno nie robić przy naprawach tego typu, to bardzo proszę o komentarz. Trzymajcie się.